Witam. Patrząc na to, co się dzieje po tym, jak spłonęła katedra Notre Dame, świat oszalał. Władcy różnych państw i niektóre tak zwane mądre głowy ubolewają, bo spalił się budynek. Mało tego, prześcigają się w lamentacjach i ubolewaniach, kto bardziej będzie przeżywał i manifestował spalenie budynku. Ten świat stanął na głowie. Nawet w Polsce minister kultury Gliński ubolewa nad tą tragedią spalonej katedry, mówiąc Viva la France! Jak się minister Gliński tak utożsamia z Francją, mówiąc niech żyje Francja, to może zmieni obywatelstwo i wtedy wychwala Francję. Poza tym nie życzę sobie, żeby z moich podatków choćby jeden grosz poszedł na wsparcie dla tej bałwochwalczej katedry. Ja również ubolewam, ale nad tym, że ta bałwochwalcza katedra zwana Notre Dame, której nazwa oznacza naszą Panią i odnosi się do Maryi, nie zawaliła się doszczętnie, niszcząc wszystkie bałwochwalcze relikwie, obrazy, posągi i inne rzeczy, które w niej były i które są obrzydliwością w oczach Pana Boga. I nad tym ubolewam, że nie została zniszczona doszczętnie. Wielu ślepych i niemądrych mówi, że ta katedra to fundament chrześcijaństwa lub kamień węgielny chrześcijaństwa. Cóż za bałwochwalstwo i bluźnierstwo, brak rozumu. Chyba fundamentem i kamieniem węgielnym rzymskiego katolicyzmu, a nie chrześcijaństwa. Bo zwodziciele Kościoła rzymskokatolickiego podszywają się pod chrześcijan, a sercem daleko są od naszego Pana i Wybawiciela Jezusa Chrystusa. Fundamentem chrześcijaństwa jest Pan Jezus Chrystus, jak i kamieniem węgielnym jest Pan Jezus Chrystus, a nie jakaś budowla. Słowo Boże mówi: my bowiem jesteśmy pomocnikami Boga, wy zaś jesteście uprawną rolą Bożą i Bożą budowlą. Według danej mi łaski Bożej jako roztropny budowniczy położyłem fundament, ktoś inny zaś wznosi budynek. Niech każdy jednak baczy na to, jak buduje. Fundamentu bowiem nikt nie może położyć innego, jak ten, który jest położony, a którym jest Jezus Chrystus. I tak jak ktoś na tym fundamencie buduje ze złota, ze srebra, z drogich kamieni, z drzewa, z trawy lub ze słomy, tak też jawne się stanie dzieło każdego, odsłoni je dzień pański. Okaże się bowiem w ogniu, który je wypróbuje, jakie jest. Ten, którego dzieło wzniesione na fundamencie przetrwa, otrzyma zapłatę. Ten zaś, którego dzieło spłonie, poniesie szkodę. Sam wprawdzie ocaleje, lecz tak jakby przez ogień. Czyż nie wiecie, żeście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Jeżeli ktoś zniszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg. Świątynia Boga jest świętą, a wy nią jesteście.
Fragment ten mówi, że fundamentem jest Pan Jezus Chrystus i nie może być innego fundamentu. Następnie, i tak jak ktoś na tym fundamencie buduje ze złota, ze srebra, z drogich kamieni, z drzewa, z trawy lub ze słomy, tak też jawne się stanie dzieło każdego, odsłoni je dzień pański. Okaże się bowiem w ogniu, który je wypróbuje, jakie jest. Ten, którego dzieło wzniesione na fundamencie przetrwa, otrzyma zapłatę. Ten zaś, którego dzieło spłonie, poniesie szkodę. Sam wprawdzie ocaleje, lecz tak jakby przez ogień. Jak mówi Słowo Boże, ta bałwochwalcza katedra Notre Dame została wypróbowana przez ogień i nie przetrwała, bo była zbudowana na fundamencie ze złota, srebra, drogich kamieni i drewna, a nie na Panu Jezusie Chrystusie. Zbliżając się do tego, który jest żywym kamieniem, odrzuconym wprawdzie przez ludzi, ale u Boga wybranym i drogocennym, wy również, niby żywe kamienie, jesteście budowani jako duchowa świątynia, by stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar przyjemnych Bogu przez Jezusa Chrystusa. To bowiem zawiera się w Piśmie. Oto kładę na Syjonie kamień węgielny, wybrany, drogocenny, a kto wierzy w niego, na pewno nie zostanie zawiedziony. Wam zatem, którzy wierzycie, cześć. Dla tych zaś, co nie wierzą, właśnie ten kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się głowicą węgła i kamieniem upadku i skałą zgorszenia. Ci nieposłuszni słowu upadają, do czego zresztą są przeznaczeni. Kamieniem węgielnym jest Pan Jezus Chrystus i tylko Pan Jezus Chrystus, a nie jakieś budowle. A teraz ludzie w większości rozczulają się nad spalonym budynkiem bałwochwalstwa, robią zebrania modlitewne, klękają i modlą się przed spalonym budynkiem i za budynek. Przecież to jakieś zbiorowe bałwochwalstwo i paranoja. Niech państwo nie dadzą się zwieść, wciągając się w te zbiorowe bałwochwalstwo, lamentacje i ubolewanie nad spalonym budynkiem. Prawdziwy chrześcijanin powinien się raczej radować, że został zniszczony jeden z bastionów bałwochwalstwa rzymskiego kościoła. Ponieważ choć Boga poznali, nie oddali Mu czci jako Bogu, ani Mu nie dziękowali, lecz znikczemnieli w swoich myślach i zaćmione zostało bezrozumne ich serce. Podając się za mądrych, stali się głupimi i zamienili chwałę niezniszczalnego Boga na podobizny i obrazy śmiertelnego człowieka, ptaków, czworonożnych zwierząt i płazów. Dlatego wydał ich Bóg poprzez pożądania ich serc na łup nieczystości, tak iż dopuszczali się bezczeszczenia własnych ciał. Prawdę Bożą przemienili oni w kłamstwo i stworzeniu oddawali cześć i służyli Jemu, zamiast służyć Stwórcy, który jest błogosławiony na wieki. Amen.
Słuchali tego wszystkiego chciwi na grosz faryzeusze i podrywali sobie z niego. Powiedział więc do nich: to wy właśnie wobec ludzi udajecie sprawiedliwych, ale Bóg zna wasze serca. To bowiem, co za wielkie uchodzi między ludźmi, obrzydliwością jest w oczach Bożych. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam braci i siostry w Panu Jezusie Chrystusie.